Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co się stanie, jeśli będziesz pić sok z buraków przez tydzień? Jakie korzyści przynosi to dla Twojego organizmu i zdrowia? W tym filmie omówimy główne efekty regularnego spożywania soku z buraków przez 7 dni. 1. Poprawa wydolności fizycznej. Jednym z najważniejszych efektów picia soku z buraków jest poprawa wydolności fizycznej. Buraki zawierają azotany, które przekształcają się w tlenek azotu w organizmie. Tlenek azotu pomaga rozszerzać naczynia krwionośne, poprawiając przepływ krwi i dostarczanie tlenu do mięśni. Dzięki temu możesz zauważyć, że masz więcej energii i lepszą wydolność podczas ćwiczeń. 2. Obniżenie ciśnienia krwi. Picie soku z buraków może również pomóc w obniżeniu ciśnienia krwi. Azotany zawarte w burakach pomagają rozszerzać naczynia krwionośne, co prowadzi do zmniejszenia oporu naczyniowego i obniżenia ciśnienia krwi. Regularne spożywanie soku z buraków może być szczególnie korzystne dla osób z nadciśnieniem. 3. Poprawa funkcji mózgu. Sok z buraków może również wspierać funkcję mózgu. Lepszy przepływ krwi, spowodowany działaniem tlenku azotu, może poprawić dostarczanie tlenu i składników odżywczych do mózgu. Badania sugerują, że regularne spożywanie soku z buraków może poprawić pamięć, koncentrację i ogólną funkcję poznawczą. 4. Detoksykacja organizmu. Buraki zawierają betainę, która wspomaga detoksykację wątroby. Regularne picie soku z buraków może pomóc w usuwaniu toksyn z organizmu, wspierając zdrowie wątroby i ogólną detoksykację. Betaina również wspiera metabolizm tłuszczów, co może pomóc w kontrolowaniu wagi. 5. Wsparcie dla układu trawiennego. Buraki są bogate w błonnik, który wspiera zdrowie układu trawiennego. Regularne spożywanie soku z buraków może pomóc w poprawie trawienia, zapobieganiu zaparciom i utrzymaniu zdrowej flory bakteryjnej w jelitach. Błonnik pomaga również w kontrolowaniu poziomu cukru we krwi, co jest korzystne dla osób z cukrzycą. Na koniec chciałbym podziękować za oglądanie tego filmu. Jeśli podobał Ci się ten materiał, nie zapomnij zostawić lajka i subskrybować nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów. Do zobaczenia następnym razem.